Pomieszczenie, w którym się znajdujemy, mieści się w drugim północnym trakcie północnego skrzydła pałacu w Wilanowie, północnego, czyli lewego skrzydła. Powstało dopiero w połowie dziewiętnastego wieku, kiedy właściciele pałacu, spadkobiercy Stanisława Kostki Potockiego, jego wnuk August Potocki z żoną Aleksandrą, zaprosili włoskiego architekta Franciszka Marię Lanciego do zaprojektowania i do poszerzenia właśnie skrzydła północnego. W inwentarzu z tysiąc osiemset sześćdziesiątego piątego roku, spisanym po śmierci Augusta Potockiego, czytamy: pokój sypialny, obicie żółte w kwiaty czerwone. To było zastanawiające, ponieważ my zastaliśmy to pomieszczenie z białymi boazeriami i z, ze ścianami obitymi złotym materiałem. Decyzja o podjęciu prac konserwatorskich i restauratorskich w tym wnętrzu zapadła w związku z projektem modernizacji galerii na piętrze skrzydła północnego pałacu i również w związku z projektem udostępnienia pałacu dla osób z niepełnosprawnościami ruchowymi, dla których na zapleczu wybudowano windę i zorganizowano hol windowy. Pomieszczenie sypialni pani będzie w związku z tym takim przejściem pomiędzy windą a pomieszczeniami ekspozycyjnymi w pałacu. Stąd ta decyzja o konserwacji. Wnętrze już było dosyć zaniedbane, zresztą nigdy nie było wnętrzem ekspozycyjnym. W ogóle wnętrza tego drugiego traktu północnego skrzydła były wnętrzami prywatnymi lub mieściły się tu też pokoje gościnne.
Chyba największym wyzwaniem była różnorodność materiałów, z jakimi mieliśmy do czynienia, ponieważ na wystrój tego wnętrza składają się papierowe obicia ścienne, malarskie dekoracje ścian, także stolarka drzwiowa, okienna, elementy kamienne, parapet, kominek z żeliwnym wkładem, więc wymagało to zaangażowania bardzo wielu specjalistów różnych dziedzin.
Skalę projektu obrazuje fakt, że w pracę zaangażowanych było ponad dwudziestu pięciu specjalistów z różnych dziedzin w tak niewielkim pomieszczeniu. Oczywiście nie jednocześnie i, i nie w tym samym miejscu. Część obiektów była zdemontowana, przewieziona do pracowni, ale daje to mniej więcej obraz stopnia skomplikowania tego zadania. Kolejnym wyzwaniem była też różnorodność technik i materiałów wynikająca z faktu, że jak wiemy, pałac powstawał w wielu etapach. I akurat w tym pomieszczeniu spotykają się tak zwane różnorodne fazy chronologiczne, więc łączą się ze sobą mury zarówno z osiemnastego wieku, jak i z dziewiętnastego wieku, a także przebudowy powojenne. Zawsze jest to dużym wyzwaniem, ponieważ wykorzystywano różne materiały, które różnie pracują, różnie się ze sobą łączą i my w tym projekcie musieliśmy znowu opracować kolejną technologię, która pozwoliłaby pogodzić ze sobą tą właśnie różnorodność materiałów.
Bardzo ważnym elementem tego wnętrza są tapety. Piękne, bogato dekorowane tapety, wyprodukowane bardzo złożoną techniką flokowania, wielowarstwową, które tak naprawdę są unikatowym obiektem, zarówno jeżeli chodzi o skalę krajową, jak i światową. Dlatego że na podstawie prowadzonych badań wiemy, że nie ma wiele takich obiektów na świecie. Właściwie nie udało nam się znaleźć takiego samego wzoru w żadnej instytucji, która ma zbiory tapetowe. Obiekty, które zastaliśmy tu na ścianach, potrzebowały interwencji konserwatorskiej zdecydowanie ze względu na stan zachowania, dlatego że zostały one odkryte podczas prac remontowych, były przykryte podczas zmiany dekoracji wnętrza w przeszłości obiciem ściennym wykonanym z tkaniny i te tapety, które były obecne pod obiciem wykonanym z tkaniny, były często zdarte, pokryte różnymi warstwami tynku lub zachlapaniami farby. Pierwszym bardzo ważnym zadaniem był bezpieczny demontaż tych tapet ze ściany, po to, by można było je poddać dalszym zabiegom konserwatorskim. Po wykonaniu wstępnych badań tych tapet i po wykonaniu takiej inwentaryzacji potrzebnej przed demontażem, zespół zajął się zdjęciem ze ścian brytów tapet. To wszystko się bardzo dobrze udało i następnie tapety zostały przetransportowane do pracowni konserwatorskiej, gdzie zostały poddane dalszym pracom i dalszym badaniom.
Konserwacja miała charakter zachowawczy, to znaczy, że została zachowana zasada minimalnej ingerencji. Polegało to na głównie oczyszczeniu, wzmocnieniu warstw występujących na papierowym podłożu i zabezpieczeniu do przechowywania tych obiektów. Kilka brytów zostało przygotowanych do zamocowania na ścianach, dlatego że koncepcją jest, aby zwiedzający mogli w przyszłości zobaczyć choćby częściowo, jak oryginalna tapeta się zachowała i poczuć rzeczywiście, jak wyglądało to wnętrze w przeszłości. Oprócz tego zaplanowano rekonstrukcję tapet i pozostałe części wnętrza, tam gdzie były, występowały tapety, będą pokryte zrekonstruowanymi brytami. Będzie można zatem porównać wrażenie, kiedy wchodzi się do pomieszczenia i widać nową dekorację, tak jak ona mogła wyglądać w czasie, kiedy rzeczywiście powstała, z tym dosyć zniszczonym, ale oryginalnym, pięknym obiektem, który udało nam się uratować.
Jedną z niespodzianek, na jakie natrafiliśmy w tym wnętrzu, było odkrycie, że fryz, który mieliśmy zrekonstruować wyłącznie na podstawie zachowanych zdjęć archiwalnych, nie trzyma na jednej ścianie linii poziomu. Przechylenie było około pięciu centymetrów różnicy. Był to duży problem, ponieważ odtworzyliśmy tą nierówność na ścianie północnej, gdzie właśnie ją zidentyfikowaliśmy, że, że nie trzyma tego poziomu. Natomiast powstało pytanie, w jaki sposób połączyć teraz tą różnicę na pozostałych ścianach, ponieważ wiadomo, że ten fryz musi się spotkać. Wybrnęliśmy z tego w taki sposób, że stopniowo obniżając tą linię fryzu na ścianach sąsiadujących udało nam się spotkać. Mamy nadzieję, że nie jest to widoczne, natomiast rzeczywiście te pięć centymetrów różnicy było dużym zaskoczeniem.
Istotnym elementem prac konserwatorskich we wnętrzu była konserwacja mazerunków. Mazerunek, inaczej flander, to malarska imitacja słojów drewna. Wykonuje się ją na różnorodnych podłożach. Na tynku, na drewnie, na boazeriach, na powierzchniach ścian, nawet na papierze. Na gładkiej powierzchni artysta wykonuje rysunek słojów, który zazwyczaj wykonuje za pomocą pędzli lub Autorsko przygotowanych narzędzi, takich jak specjalnie przycięte gumki, gąbki czy grzebienie. Następnie nakładane są warstwy laserunków, które nadają głębi barwom. Na koniec całość pokrywa się specjalnymi werniksami lub lakierami przygotowanymi na bazie żywic naturalnych lub na przykład szelaku. Powstaje pytanie, po co wykonywać imitację drewna na drewnie? Chodzi tutaj o uszlachetnienie materiału. Z drewna taniego, pospolitego możemy uzyskać drewno szlachetne o wysokim połysku i odpowiednio dopasowanej barwie, zależnie od predyspozycji zamawiającego. Jest to również pewna sztuka iluzji, popis umiejętności. Jeżeli staniemy przed dobrze wykonanym mazerunkiem, zazwyczaj na pierwszy rzut oka nie jesteśmy w stanie odróżnić, czy jest to imitacja malarska, czy prawdziwe drewno. Mazerunki wykonywane były już w starożytnym Egipcie. W Europie największą popularność zyskały w szesnastym wieku, a potem w dziewiętnastym i na przełomie dziewiętnastego i dwudziestego. Mazerunki wykonane i eksponowane aktualnie w sypialni Pani to właśnie mazerunki dziewiętnastowieczne.
To wnętrze powróci do swojego dziewiętnastowiecznego charakteru. Prace nie są jeszcze zakończone. Jesteśmy w takim trybie w tej chwili przejściowym. Czekamy na położenie rekonstrukcji tych właśnie flokowanych papierowych tapet i na takie zupełnie już wykończeniowe prace, które wiemy już, że będziemy mogli prowadzić w dwudziestym czwartym roku dzięki dotacji Ministerstwa Kultury i Dziedzictwa Narodowego. Prace konserwatorskie i restauratorskie były prowadzone przez cały dwudziesty trzeci rok do końca marca dwudziestego czwartego roku. Dodam jeszcze, że również tutaj do pomieszczenia powróci żyrandol metalowy z motywami liści, taki ciemnobrązowy, metalowy żyrandol, bardzo piękny. To, jak to wnętrze wyglądało, zanim przystąpiono do konserwacji i zanim zostały przeprowadzone te wszystkie zmiany, wiemy dzięki zachowanym dokumentacjom konserwatorskim i zdjęciom sprzed konserwacji z lat pięćdziesiątych. Na tych zdjęciach widać, że pojawił się fryz, że był ten wspaniały żyrandol, że ściany były mazerowane, że obicia ścienne miały taki wzór wici roślinnych. Także dzięki tym dokumentacjom i zapisom w archiwaliach mogliśmy odtworzyć to wnętrze w jego kształcie dziewiętnastowiecznym.